Mnożenie ułamków dziesiętnych przez 10, 100, 1000 i tak dalej. Jest to bardzo łatwy i przyjemny temat, ponieważ opiera się głównie na tym, żeby przesuwać przecinek. Przy mnożeniu, jeżeli mnożymy przez na przykład 10, 100, 1000 i tak dalej, przy mnożeniu przesuwamy przecinek w prawą stronę. Przy dzieleniu będziemy przesuwali go w lewo, ale przy mnożeniu przesuwamy w prawo. I teraz mamy na przykład 5,04 razy 10. Przecinek przesuwamy zawsze o tyle miejsc, ile tutaj jest zer. Czyli jak w dziesiątce jest jedno zero, to przesuwamy przecinek w prawo o jedno miejsce, czyli to będzie 50,4. Jeżeli mamy 5,04 razy 100, 2 zera, dwa miejsca, czyli 504,0, ale tego przecinek 0 nie trzeba pisać, czyli po prostu 504. 5,04 razy 1000 to się równa. Mamy 3 zera, a miejsca tylko 2. Zobaczcie, co w tym przypadku? Raz, dwa, trzy. I tu dopiero przecinek. A w to puste miejsce wpisujemy 0, czyli to będzie 5040,0. I nadal przecinek 0 nie trzeba pisać, czyli 5040. Jeszcze jeden przykład, żebyście zobaczyli, o co chodzi. Razy 10 tysięcy. Mamy 4 zera. Raz, dwa, trzy, cztery. I dopiero przecinek. Dwa miejsca uzupełniamy zerami. To wychodzi 50 400,0. Przecinek 0 nie trzeba pisać, czyli 50 400. Zadanie pierwsze ze strony 153. Nie powinno Ci sprawić trudności, natomiast popatrz na punkt D. Wskazówka. 10 do potęgi drugiej to jest inaczej 10 razy 10. Nie 10 razy 2. Nigdy w życiu 10 razy 2. 10 razy 10. 10 do potęgi trzeciej to 10 razy 10 razy 10.
10 do potęgi piątej to 10 razy 10 razy 10 razy 10 raz 2, 3, 4 i jeszcze razy 10. Powodzenia! Zadanie drugie ze strony 153. Zapisz podane wielkości, nie używając przecinka. Trzeba wykonać tutaj mnożenie. Wskazówka. 1000 ma 3 zera. Milion ma 6 zer. Miliard ma 9 zer. Przykład. Punkt D. 8,2 miliona ton. Czyli 8,2 trzeba pomnożyć przez milion, który ma 6 zer. Czyli trzeba przecinek przesunąć o 6 miejsc w prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I tu stawiacie przecinek. Tą resztę miejsc uzupełniacie zerami i tu też 0. Czyli to jest o tak. Ja sobie stawiam co 3 miejsca kropeczki, żeby łatwo było odczytać tą liczbę. To jest 8 200 000 ton. Analogicznie do tego przykładu zrób resztę. Powodzenia! 76 setnych masy ziemniaka stanowi woda. Ile kilogramów wody jest w 100 kilogramach ziemniaków? Wskazówka. Jak zapisać 76 setnych w ułamku dziesiętnym? To jest 76 ze 100, czyli mniej niż całość, czyli zaczynamy od zera. 76 i sprawdzamy. W setce są dwa zera, czyli muszą być dwa miejsca po przecinku. Są dwa miejsca po przecinku. Tak zapisujemy 76 setnych. Reszta zadania myślę, że nie sprawi Ci kłopotu. Powodzenia! Zadanie czwarte.
Ze strony 154. Państwo Kowalscy kupili na rynku 10 kg cebuli po złoty 57 za kilogram. Przechodząc obok sklepu zauważyli, że 1 kg cebuli kosztuje tam złoty 85. O ile mniej zapłacili za cebulę, kupując ją na rynku, a nie w sklepie? Zapisujemy to, co wiemy, czyli kupili 10 kg. Na targu złoty 57 za kilogram. W sklepie złoty 85 za kilogram. Czego teraz nie wiemy, co jest naszą szukaną? O ile mniej zapłacili za cebulę? O ile mniej za cebulę na targu czy na rynku, wszystko jedno. Dobra. Jest więcej niż jeden sposób, żeby rozwiązać to zadanie. Natomiast ja Wam pokażę jeden z nich. Najpierw obliczamy, ile zapłacili. Tutaj jeszcze sobie targ albo rynek, bo w zadaniu jest słowo rynek, więc żeby nie mylić, to można dopisać rynek. Ile zapłacili za 10 kg cebuli na rynku, czyli złoty 57 razy 10. Ile zapłaciliby w sklepie? Wiemy, że w sklepie zapłaciliby więcej, czyli od kosztu ze sklepu trzeba odjąć koszt z rynku i wyjdzie, ile mniej zapłacili. Pamiętaj, że jest to zadanie tekstowe, a do każdego zadania tekstowego musi być odpowiedź, czyli na rynku zapłacili o ileś tam złotych mniej. Powodzenia! Zadanie piąte ze strony 154.
Kozia Góra niedaleko Bielska Białej ma 0,686 km wysokości nad poziomem morza, a Łysa Góra koło Żerkowa ma 0,161 km wysokości. Wysokość szczytu Makalu w Himalajach jest 10 razy większa niż suma wysokości Koziej Góry i Łysej Góry. Jaką wysokość ma szczyt w Makalu? Wskazówka. Oblicz najpierw sumę wysokości Koziej Góry i Łysej Góry. Potem skorzystaj z informacji, że szczyt w Himalajach jest 10 razy większy niż ta suma. To jaką wysokość ma szczyt w Makalu? Pamiętaj, że jest to zadanie tekstowe, więc musisz wypisać dane szukane, zrobić rozwiązanie i załączyć odpowiedź. Powodzenia! Zadanie szóste ze strony 154. Postaraj się zrobić analogicznie. Pamiętaj, żeby przeczytać ciekawostkę. Powodzenia!
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.